Jak nabyć dobre artykuły z naszego kraju?
A z jakiego my jesteśmy kraju? O matko Polko, co pan zamierza się?
Dobre nasze delicje szampańskie i tysiące innych polskich produktów. Kupuj taniej w Tesco. <clears throat> Jak pokazywać kartę Clubcard przy kasie?
O tak.
Ech, przypomniały mi się czasy cara.
Jakiego cara?
Okrutnego, co nie pozwalał Polakom punktów zbierać w sklepie szerokim.
Jak pokazywać kartę Clubcard? Jak najczęściej. By mieć dużo punktów, kupuj taniej w Tesco.
Śnieżka to pewny wybór i zawsze piękne ściany. Śnieżka Bicolor. Nowa farba dostępna tylko w Castoramie. Śnieżka. Podaj dalej.
Często patrzymy na otaczający nas świat z niepokojem. Ale czas spojrzeć z nadzieją i zobaczyć, co możemy zyskać. Odnawialne źródła energii w domach, szkołach, fabrykach, transport bez emisji spalin oraz inwestycje w ekologiczne technologie to nasza przyszłość. Transformacja energetyczna opłaca się w trzech wymiarach. Dla Twojego zdrowia, dla Twojego portfela i dla środowiska. Transformacja się opłaca w trzech wymiarach.
W PKO Banku Polskim testujemy aplikację dla dzieci.
Dzięki niej możesz uczyć się oszczędzać. O, a tu sprawdzisz stan konta.
No, kocie, gdybym ja sobie w twoim wieku tak radziła z hajsem.
Dzięki. A jak się nazywa ta apka? PKO Junior? Dla córki pytam.
Dzieci uczą się szybciej, niż nam się wydaje. Załóż dziecku konto z aplikacją PKO Junior, żeby uczyło się, jak radzić sobie z pieniędzmi i jak oszczędzać. PKO, twój bank.
Na Wielkanoc mamy schab wieprzowy bez kości 11,65 kg, a wegetarianie kuchony pysie zjedzą tradycyjnie winogrona. Różowe 5,79 kg. Tesco dla ciebie, dla rodziny.
W każdym zakątku naszego kraju znajdziemy pyszne produkty, z których... Widzę, że ci smakuje, co?
Jak kwaśnica gęby nie wykrzywi, to...
To co, Heniu?
To... Kaszanka.
Dobrą żywność z Twojego regionu. Ser żółty 15,99 kg i arbuzy złoty 99 kg. Kupuj taniej w Tesco.
Lubisz bawić się smakami? Więc najpierw zasiadasz do pieczonego kurczaka, za chwilę do sałatki z majonezem i do śmietankowej babeczki. A potem czekasz na dodatkowe atrakcje. Zgagę i niestrawność. Dlatego jeśli poczujesz pieczenie i dyskomfort, weź famotydynę Ranigast numer 1 na zgagę i niestrawność, która działa tak szybko i tak długo. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Famotydyna Ranigast. Ty czekasz krótko, on działa długo.
Syoss. Trwała koloryzacja aż do 100% pokrycia siwych włosów z ochronną keratyną w masce. Aż do 100 dni intensywności koloru. Koloryzacja Syoss. You Intensified.
Okazało się, że mam problemy z wątrobą, a nie nadużywam alkoholu i dobrze się odżywiam.
Niemal co trzeci Polak ma stłuszczenie wątroby, co może prowadzić do zapalenia. OptiHepan to pierwszy taki lek dostępny bez recepty z najwyższą dawką ornityny. OptiHepan usuwa toksyny, poprawia funkcję wątroby i jest skuteczny w różnych jej schorzeniach.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Wow! Wow! Misja? Wzór na szkolną wyprawkę. Tata kupuje w Carrefourze artykuły szkolne, ubrania i buty. Za każde wydane 100 zł otrzymuje bonusy. Kupon na 500 punktów Payback plus 5 zł w Ebonie. W sumie może zdobyć do 2,5 tysiąca punktów i do 25 zł w Ebonach. Zadanie. Oblicz, ile ty możesz zyskać, kupując z apką Mój Carrefour i Payback. Carrefour. Jeszcze tańsze wyjście na zakupy.
Syoss. Pielęgnacja Intense Keratin. Z kompleksem keratyny. Dla mocniejszych włosów od wewnątrz. Syoss Intense Keratin. You Intensified.
Niektóre leki, stres, dieta mogą uszkadzać Twój mikrobiom, a potem czujesz to w jelitach. Regeneruj mikrobiom z Multilac. A dla osób starszych Multilac 60+ i wszystko wraca do normy.
Multilac. Regeneracja mikrobiomu w każdym wieku.
Hej, IKEA. Czy można cieszyć się już dziś, a zapłacić później?
Można. W IKEA radość poczujesz w pełni, a zapłacisz później. W wygodnych kawałkach na raty 0%. IKEA. Lepiej pomyślany dom.
Stworzyłem cię, abyś codziennie czyścił i odświeżał naszą toaletę.
Ale Bref ma na to lepszy sposób.
Bref Power Active. Wyjątkowa świeżość przy każdym spłukaniu, aby twoja toaleta była czysta i świeża 24/7.
Muszę go mieć!
Wypróbuj Bref Power Active.
Coraz częściej mam problem z czytaniem nawet dużej czcionki. Obraz jest niewyraźny, oczy zachodzą mgłą, prowadzenie samochodu też bywa uciążliwe.
To nie mgła. To mogą być pierwsze objawy mętniejącej soczewki, które nasilają się wraz z wiekiem.
Stosuj Vedixin Zmętnienie. Specjalistyczne krople do oczu, które ograniczają powstawanie zmętnień soczewki. A na zespół suchego oka Vedixin Intense. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Mamy mało czasu, bierzmy się do roboty.
A twoje kolano, jesteś pewien?
Kolano? Od kiedy używam Difortanu, zapomniałem, czym jest uporczywy ból. Żel Difortan bardzo silnie koncentruje się w tkance zapalnej i zwalcza bóle mięśni i stawów.
Jesteś niezastąpiony, tato.
Jak Difortan. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Difortan. Dla mnie najsilniejszy.
Napełnij swój dzień z Nałęczowianką. Napełnij odwagą, by wznieść się wysoko. Tak jak Nałęczowianka, która napełnia się 7 minerałami prosto z natury. Nałęczowianka. Napełnij swój dzień do potęgi N.
Zostanę tu na całą noc, brudna, do rana wszystko zaschnie.
So what? Somat Excellence 5 w jednym z ekstra mocą usuwa zabrudzenia zaschnięte do 72 godzin dla perfekcyjnej czystości. Wypróbuj Somat Excellence 5 w jednym. Mój numer 1 na zaschnięte zabrudzenia.
Lidlowy przegląd cenowy.
Rośnie temperatura rozmów o różnicach cenowych w Biedronkach.
Na wakacjach drożej? Co na to klienci?
Jak się o tym dowiedział, to byłem w dolinie.
A myślałem, że jestem przygotowany na wszystko.
Sprawdziliśmy górskie miejscowości. Kupiliśmy 15 przykładowych produktów w 10 Lidlach i 10 Biedronkach. Ceny tych produktów w Biedronkach w górach były wyższe niż w innych badanych miastach. Nawet o ponad 13 zł. A w każdym Lidlu ceny kupionych produktów były takie same i niższe niż w Biedronce. Szczegóły na lidl.pl/koszyk.
Odkryj moc świeżości marki Silan, która zapewnia świeżość 24 godziny przez 7 dni. Dla Ciebie i Twoich bliskich. Ciesz się czystą eksplozją świeżości. Silan. Zapach, który pokochasz.
Są swojskie nasze pomidory 4,99 kilo. Ale czasem by się chciało czegoś innego, gdzieś dalej wyjechać. To mamy grill na kółkach 49,99. Szybki jak wiatr. W Kielcach. Tesco dla ciebie, dla rodziny.
Oszczędzę cię. A to świnka.
Najpewniej oszczędzisz kupując w Tesco. Mamy zatrzęsienie produktów w niskich cenach i punkty Clubcard za zakupy. Tesco. Dla ciebie, dla rodziny.
Zakupy.
Komar? A Lefin pomoże w mniej niż 2 minuty.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Persil. Kiedy dobre uczynki pozostawiają po sobie trudne plamy, czas dać z siebie wszystko z żelem Persil. Skuteczne usuwanie plam i higieniczna świeżość pralki dla perfekcyjnej czystości. Persil. Zawsze dajesz z siebie wszystko. Głęboka czystość to musi być Persil.
Uciekamy?
Omoda 9 Super Hybrid. Podążaj własną drogą.
Kiedy wygrywasz w Eurojackpot, zostajesz superbohaterem. Masz moc i odwagę, by zmieniać świat, a niemożliwe nie istnieje. Teraz do wygrania 80 milionów złotych. Eurojackpot. Doświadczaj więcej.
Ucz się i baw z TVP ABC. W najnowszym numerze wakacje w Literkowie, przygody pająka Lukasa, gry i zabawy z ulubionymi bohaterami oraz dwa prezenty niespodzianki.
Uwaga! Pszczółkowy konkurs! Złóż życzenia z okazji 50. urodzin Pszczółki Mai w aplikacji TVP VOD. Weź udział w zabawie i zgarnij atrakcyjne nagrody. Do wygrania m.in. hulajnoga elektryczna, tablety i powerbanki. Aby wziąć udział, pobierz aplikację TVP VOD i wypełnij specjalny formularz. Świętuj z nami urodziny Pszczółki Mai. Już w TVP VOD.
Biedronki niskie ceny. Codziennie niskie ceny i codziennie świeże oferty. Na przykład do środy. Pomidory na gałązce na wagę 3,99 za kilogram oraz pieczarki 500 gramów 4,99 za opakowanie. Z lady tradycyjnej polecamy ćwiartkę tylną z kurczaka. Tylko 6,99 za kilogram. A tylko do czwartku. Karkówka grillowa czas na grill Megapaka. Jedynie 8,99 po wyświetleniu oferty w aplikacji. 30 lat niskich cen. Codziennie Biedronka.
Czas dla rodziny. Czas na chwilę wolnego. Kinder Pingui. Chłodna, chrupiąca, gorzka czekolada z pysznym mlecznym kremem. Bez konserwantów i sztucznych barwników. Kinder Pingui. Mamy sposób na słodycze.
Jedno jest pewne, bywają naprawdę ciężkie dni. Ale papier rumiankowy Regina zapewnia Ci delikatność i miękkość każdego dnia. Regina. Paper for People.
Sponsorem programu jest firma Zbyszko, producent napoju Trzy Cytryny.
Sponsorem programu jest Whirlpool, producent piekarników z funkcją pieczenia pizzy.
Na zły nastrój, zmęczenie i stres. Depresanum.
Heniu, Angry Birdsy już są. Polecisz?
No to polecam!
Przynieś znaczki i odbierz swoje maskotki Angry Birds. Ale nie musisz się spieszyć. Dla wszystkich wystarczy. Zapraszamy do Tesco.
Co zrobić, żeby w Tesco wydawać mniej? <clears throat> Kolega chce coś powiedzieć?
Tak.
A co?
Nic. Że co?
Że nic.
Clubcard. Żeby wydawać mniej, trzeba zrobić tyle, co nic. Kupuj taniej w Tesco.
Jeden ruch przynosi efekt i jeden ruch może rozpocząć sprzątanie bez wysiłku. Vileda Turbo obraca się i wyciska. Z każdym ruchem mop staje się bardziej suchy, co zapewnia doskonałe czyszczenie. Mop obrotowy Turbo. Vileda.
Co to za gwiazda?
To Syriusz.
Nie, ta druga.
To Meglio.
Meglio gwarantuje doskonały połysk. Z nową formułą jest jeszcze skuteczniejszy w walce z brudem i uporczywym tłuszczem. Meglio. Doskonały połysk.
Hej, IKEA. Czy można cieszyć się już dziś, a zapłacić później?
Można.
Let's go.
W IKEA radość poczujesz w pełni, a zapłacisz później. W wygodnych kawałkach na raty 0%. IKEA. Lepiej pomyślany dom.
Nie mam czasu na zaparcia. Wybieram Xenna Fast. To nowoczesna mikrowlewka. Działa już w 10 minut. Wystarczy jedna dawka.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą. A dla dzieci nowość. Xenna Fast Junior. Ulga od zaparcia nawet w 10 minut.
Odśwież mieszkanie fantastycznymi ofertami z Jysk. Rabat do 50% na wybrane meble. Na przykład krzesło biurowe za 270 zł. Rabat 50%. I pamiętaj, że oferujemy 30-dniową gwarancję ceny. Jysk!
Scandinavian Sleeping and Living.
Od teraz marka 4F w Deichmann. Czas na powrót do szkoły w wielkim stylu. Sneakers już od 119,99. Bo kochamy buty. Deichmann.
W teorii możesz dopiero przymierzać się do zakupu nowej kuchni. A w praktyce możesz mieć ją w Castoramie. Teraz dostaniesz 20% zwrotu na kupon, czyli nawet maksymalnie do 4000 zł, a zapłacisz w przyszłym roku.
Tato! Spadłam z jednorożca.
Na szczęście na rany i oparzenia mamy
Help for Skin.
Bo Help for Skin działa jak cztery produkty w jednym. Przyspiesza gojenie ran, pomaga zapobiec infekcji, zmniejsza ból i ryzyko blizny. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Poczwórna moc gojenia na rany i oparzenia. Wybierz większe opakowanie Help for Skin gojenie ran i zaoszczędź do 40%.
Nie musisz dłużej znosić nadwrażliwości. Włącz natychmiastową ochronę z Elmex Sensitive Instant Care. Technologia, która działa natychmiast na wrażliwe miejsca i zapewnia długotrwałą ochronę. Włącz natychmiastową ochronę przed nadwrażliwością. Zapytaj swojego dentystę.
Zdrowa mikrobiota to klucz do odporności. Mleko HIP 2 Biokombiotik. Prebiotik, probiotik z kompleksem immuno. Odporność zaczyna się w brzuszku.
Za to ręczę swoim nazwiskiem.
Borotalco prezentuje nowe Borotalco Original. Nowe Borotalco Original. Chwytaj życie.
Tak dużo zabawy oznacza dużo bardzo brudnych ubrań i dużo prania. Uporaj się z tym z łatwością z e-aromaterapia. Potrzebujesz jednej kapsułki dla czystego prania już w 20 stopniach i długotrwałego zapachu, który wprowadzi cię w dobry nastrój. Dużo pierzesz? Pierz z E. Przechowywać poza zasięgiem dzieci.
Pachnie niesamowicie. To intruz! Intruz wróg!
Jestem piratem!
Zobaczcie!
To dezodorant Old Spice, który zapewnia świeżość na cały dzień.
Nikt nie pachnie tak dobrze przez tak długi czas! On ucieka!
Płynę na koniu morskim.
W teorii możesz dopiero przymierzać się do zakupu nowej kuchni. A w praktyce możesz mieć ją w Castoramie. Teraz dostaniesz 20% zwrotu na kupon, czyli nawet maksymalnie do 4000 zł, a zapłacisz w przyszłym roku.
Pada deszcz, słonko świeci. Uważaj na fejki, których pełno w sieci. Wiem, bo miasto ING w Roblox!
Ponad milion dzieci uczy się cyberbezpieczeństwa w grze edukacyjnej od ING.
Zakupy robię tu. W Lidlu z kuponem Lidl Plus. Akumulatorowy odkurzacz już za 249 zł. Zestaw do mycia podłóg Vileda tylko 79 zł. Oraz składana parownica 69 zł.
Rodzinny obiad ledwo się zaczął, a ja już czuję się pełny.
Silne wzdęcia? Weź Espumisan Max z wyższą dawką symetykonu, który skutecznie rozwija pęcherzyki gazu. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą. Espumisan Max. Szybka ulga od silnych wzdęć.
Hej, a czy w IKEA można na raty?
Pewnie, że tak. Teraz wymarzoną sypialnię, kuchnię czy salon możesz mieć od razu.
Let's go.
W IKEA radość czujesz w pełni, a płacisz później. W wygodnych kawałkach na raty 0%. Dostępne w sklepach na IKEA.pl i w innych punktach sprzedaży. IKEA. Lepiej pomyślany dom.
Kto mówi, że burzę najlepiej przeczekać? Ten chyba nigdy nie miał burzy w jelitach. Nie pozwól biegunce się rozszaleć. Weź Stoperan. Stoperan szybko uspokaja pracę jelit. Leczy biegunkę już od pierwszej dawki. Dlatego to numer 1 w Polsce. Stoperan. Na 100% z tobą. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Wakacje Fast Minute? Wypróbuj nowy Stoperan Fast. Rozpada się nawet w kilka sekund.
Dziś zamknięte. Czekam na ważnego klienta. Przecież mu nie powiem, że mnie głowa boli. Wezmę APAP. Dla mnie najszybszy. I ból mam z głowy. A ja wracam do tego, co naprawdę ważne. Cześć, tato. Dobrze, że jesteś. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Odporna na szefów kuchni i na morskie potwory. Dekoral Efekt 3 w 1. Farba do wszystkich pomieszczeń. Odporna na niespodzianki, które przynosi życie.
Jeden ruch przynosi efekt i jeden ruch może rozpocząć sprzątanie bez wysiłku. Vileda Turbo obraca się i wyciska. Z każdym ruchem mop staje się bardziej suchy, co zapewnia doskonałe czyszczenie. Mop obrotowy Turbo. Vileda.
Borotalco prezentuje nowe Borotalco Original. Nowe Borotalco Original. Chwytaj życie.
Jak sobota to tylko do Lidla, do Lidla, bo promocje tam, parking ram pam pam pam.
Tania sobota w Lidlu z kuponem Lidl Plus. Filet z piersi kurczaka XXL 35% taniej. Tylko 15,99 za kilogram. Orzechy nerkowca ale 100-200 gramów. Jedno opakowanie plus jedno gratis. A dodatkowo arbuz luzem tylko złoty 49 za kilogram. W sobotę zakupy robię w moim Lidlu.
Brzuchy, brzuszki. Kiedy pojawi się ból, Nospa Max szybko trafia w skurcz źródło bólu i usuwa ból brzucha. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Tak dużo zabawy oznacza dużo bardzo brudnych ubrań i dużo prania. Uporaj się z tym z łatwością z e-aromaterapia. Potrzebujesz jednej kapsułki dla czystego prania już w 20 stopniach i długotrwałego.
Uwaga rodzice i uczniowie! Odlotowe ceny na start szkoły właśnie wylądowały w Auchan.
W Auchan czeka na Was blisko 3000 szkolnych produktów pierwsza klasa w cenie ekonomicznej. W jednym miejscu zrobicie całe zakupy dla całej rodziny.
Teraz długopisy Bic 8 sztuk 37% taniej, tylko 4,99. A przy zakupie artykułów papierniczych 30% ceny wróci do Ciebie na konto skarbonka. Auchan, co zaplanuje, tu kupuje.
Dobra, moi mili. Każdy wie, co robić. Marta?
Kieruję akcję prosto do celu.
Marek! Staję na wysokości zadania. Kasia!
Cały czas na pomocy.
I gramy u siebie, więc jak będzie?
Uprzejmie będzie! Zakupy robię tu, w moim Lidlu. Tu pomagają, uprzejmie mają.
Bo jak życzliwie, uprzejmie i tanio, to w Lidlu.
Zakupy robię w moim Lidlu.
Dla tych, którzy chcą komunikować się prościej. Prosta oferta z internetem mobilnym bez żadnych limitów. Najszybszym w Polsce. Dołącz do Po prostu od T-Mobile.
Śnieżka to pewny wybór i zawsze piękne ściany. Śnieżka Bicolor. Nowa farba dostępna tylko w Castoramie. Śnieżka, podaj dalej.
Gdy jelita wysyłają ci SOS, nie zagłuszaj ich. To może być sygnał, że potrzebują odżywienia. Ja swoim pacjentom polecam Debutir Forte. Zobacz.
Debutir Forte to innowacyjny maślan sodu, który uwalnia się na całej długości przewodu pokarmowego z przewagą w jelicie grubym, gdzie jest najbardziej potrzebny.
Debutir Forte to odżywienie i wsparcie jelit. Na długo.
Teraz dostępny także w wersji Max, aż 500 mg maślanu sodu w jednej kapsułce.
A teraz poczęstuj się gumą. Daj się ponieść z Airwaves.
Skurcze, wzdęcia, niestrawność, ból brzucha. To mogą być oznaki chorej wątroby, a wyniki badań to potwierdzają. Weź Esseliv Forte z fosfolipidum essentiale odbudowującym wątrobę. Esseliv Forte to jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Dzięki Esseliv Forte możesz odzyskać zdrową wątrobę. Zobacz różnicę w wynikach badań i samopoczuciu. Esseliv Forte. Twój lek na wątrobę.
Brud i kamień zalega ci w pralce? Pokażę ci sztuczkę. Trochę octu.
Kwasek cytrynowy.
Wlej do bębna.
Aluminiowa kulka.
Do przegródki.
Zobaczycie.
Słyszymy różne porady, jak dbać o naszą pralkę. Jednak to Calgon dzięki sile 4 w 1 jest idealnym rozwiązaniem. Sprawdźmy, co dzieje się w pralce, gdy używamy octu lub Calgonu. Z końcem cyklu ocet zwalczył jedynie małą ilość brudu, a Calgon zapobiegł mu nawet do 96%. Dodawaj Calgon do każdego prania. Kompleksowa ochrona Twojej pralki.
Muszę życie każdej pralki to Calgon.
Jedzenie najlepiej trawi się w spokoju, ale gdy jesz w biegu, a stres ściska ci żołądek, to twoje trawienie nie nadąża, a ty czujesz się ciężko. Weź Verdin Kompleks, kompleksową pomoc na trawienie. Wystarczy już jedna tabletka.
Sprawdzone.
Verdin Kompleks i trawienie za tobą nadąża. A gdy potrzebujesz pomocy eksperta, sprawdź, jak działa połączenie 7 ziół w kroplach Verdin Fast Expert.
Nie ma to jak zimna kola.
To kola z Lidla. Freeway Cola.
Już od poniedziałku wszystkie napoje Freeway w super ofercie. 2 plus 1 za grosz. Freeway. Twój ulubiony smak. Bardziej free.